Jakub Henke, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program Galaktyka Pomerania, program realizowany przez Telewizję Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Szanowni Państwo, dzisiaj święto Wszystkich Świętych i e, to święto, tematyka Święta Wszystkich Świętych zdominuje e, dzisiejszy program. Rozmawiać będziemy o śmierci, e, rozmawiać będziemy o naszej szczecińskiej nekropolii, czyli cmentarzu centralnym, jak również o technicznych sprawach co do tego, jak podczas tych, tego świątecznego weekendu, jak na cmentarz najlepiej, najwygodniej dotrzeć. Ale na początek, zanim przejdziemy do Święta Wszystkich Świętych, Multikino i Marek Ostrach już na naszej zielonej kanapie. Witam, Panie Marku.
Dobry wieczór, witam telewizów, witam cię.
I za chwilę dowiemy się Państwo, dlaczego warto do Multikina w listopadzie się wybrać i cóż takiego Multikino dla swoich, swoich
Odbiorców.
odbiorców, właśnie, dziękuję ślicznie, przygotowało. Zaczniemy może nie od filmowych propozycji, a od propozycji muzycznych, koncertowych.
No właśnie zaczął pan od Święta Wszystkich Świętych, natomiast my mamy propozycję muzyczną na dzień dobry, na początek. I myślę, że wybiegniemy troszeczkę w przyszłość, bo już za trzynaście dni, dokładnie czternastego listopada, wyświetlimy, pokażemy na ekranach Multikina kolejny cykl koncertu. Będzie to koncert zespołu Rolling Stones, na którego chyba wszystkich fanów muzyki rockowej zapraszać nie trzeba. Usłyszymy największe przeboje zarejestrowane jeszcze w tym roku, dokładnie w Hyde Parku w Londynie. sto tysięcy fanów. Niesamowita charyzma Micka Jaggera i wszystkich członków grupy The Rolling Stones na pewno przyciągnie przed ekran wszystkich fanów tego zespołu i nie tylko. Warto zobaczyć to wydarzenie. Jest tam zarejestrowanych dwadzieścia najważniejszych utworów tej grupy. Jest tam brawurowa akcja podczas tego koncertu, o której nie chciałbym w tej chwili powiedzieć. Będzie to taka specjalna niespodzianka i swoisty smaczek dla odbiorców grupy Rolling Stones. I przede wszystkim cudowna, wspaniała, rockowa muzyka z ogromnym wykopem.
To wyjątkowo interesujące. Ja się przyznam, że akurat Rolling Stonesów miałem okazję oglądać na żywo, więc kto wie, może chętnie się wybiorę, zobaczę, jak to wygląda w takim razie w Multikinie i będę mógł tak naprawdę porównać, jak, jak, jak wielka różnica jest.
Moim wielkim marzeniem jest wybrać się właśnie na koncert grupy Rolling Stones. Mam nadzieję, że Że jeszcze w Polsce zostanie on zorganizowany. Panowie mają już swój wiek, ale naprawdę potrafią jeszcze dać porządnego ciosa na gitarach barowych.
Po, polecam to dziadkowie rocka, co prawda, ale prawdziwe show potrafią zrobić, co zapewne też będzie widać na ekranie Multikina.
Batowych.
To jest jeden koncert, a następny?
Drugi koncert już pięć dni później, bo dziewiętnastego listopada o godzinie dwudziestej, koncert zespołu Muse, który został zarejestrowany w Rzymie, dokładnie w roku dwa tysiące dwunastym.
To musi mi pan, panie Marku, trochę przybliżyć, bo o ile Rolling Stonesów znam i to bardzo dobrze, to zespół Muse niewiele mi mówi.
Zespół Muse okrzyknięty jest jednym z najbardziej ciekawych i najbardziej nowatorskich zespołów rockowych. W jednym z pism okrzyknięto ich jako rockowy ekwiwalent filmowego blockbustera. Oni są znani chociażby ze sagi Zmierzch. Do pierwszej ścieżki dźwiękowej do tego filmu nagrali kilka piosenek i właściwie można było by powiedzieć, że ten zespół dzięki temu filmowi wystartował na szerokie wody show biznesu. Teraz to już jest oznana formacja. Podczas tego koncertu, który będziemy oglądać dziewiętnastego listopada o godzinie dwudziestej, usłyszymy piosenki z najnowszej płyty zespołu The Tenth Law, ale także starsze przeboje, chociażby niezapomniane Uprising, Supermassive Black Hole, czy Time is Running Out, Starlight i Plug In Baby. Dodam tylko, że sam koncert to oczywiście muzyka, ale to tu również bardzo ciekawe widowisko. Widowisko, w którym będą brały udział pirotechnicy i będzie się działo naprawdę bardzo, bardzo dużo. Będą zainstalowane specjalne kamery, które będą latały nad publicznością. To wszystko da naprawdę niesamowity efekt. Wszystkich serdecznie zapraszam.
To takie bardziej rockowe brzmienie, ale będzie też można coś zobaczyć dla fanów opery specjalnego, czyli opera Trubadur.
Opera Trubadur jak najbardziej również tym razem będzie to retransmisja. My specjalizujemy się w transmisjach oper, baletów. Tym razem zobaczymy widowisko, które zostało nagrane w dwa tysiące dziesiątym roku specjalnie z okazji dwusetnej rocznicy Verdiego. Trubadura, przypomnijmy, prosto z Teatru Królewskiego w Parmie. Dodam tylko, że całe widowisko obejrzymy o godzinie osiemnastej dwunastego listopada. Myślę, że warto i chyba nie trzeba re- rekomendacji dla wszystkich sympatyków opery. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy powstało dzieło Verdiego, była to jedna z najbardziej utytułowanych muzycznie oper i najbardziej popularna opera grana jak na owe czasy. Tak jak powiedziałem, myślę, że tego widowiska specjalnie przedstawiać nie trzeba i specjalnie rekomendować nie trzeba. Zapraszam wszystkich sympatyków opery do nas, do Multikina. Przypomnijmy, przypominam raz jeszcze, nagrane w październiku dwa tysiące dziesiątego roku to wydarzenie.
To dwunastego listopada. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o muzykę, to przejdźmy do <laughs> standardów, czyli do czegoś dla kinomaniaków prawdziwych, czyli film. Noc z Torem się szykuje ósmego listopada.
Dokładnie tak, będzie to noc w trójwymiarze, dlatego warto wybrać się właśnie ósmego listopada o godzinie dwudziestej drugiej do nas.
Ponieważ po pierwsze zagramy trzy filmy z superbohaterem z uniwersum Marvela. Będzie trochę czynów heroicznych, będzie wątek romansowy, wartka akcja. No i to wszystko w najwyższej jakości, jeszcze do tego w trójwymiarze. Zaprezentujemy najnowszy film Thor: Mroczny Świat, czyli premiera, Thor w wersji trójwymiarowej, czyli poprzedni jakby odcinek, poprzednia część i film Avengers. Te trzy filmy będziemy mogli zobaczyć tej nocy.
No to dla miłośników y, Thora i Marvel, bohaterów y, Marvela to na pewno nie lada gratka. piętnastego listopada Noc Reklamożerców.
Tak.
To nie tyle fabuła, czy tylko reklamy. To mnie zawsze zastanawiało. Ja nigdy takiej nocy nie uczestniczyłem, a tak się zastanawiam. Zazwyczaj jak reklamy w telewizji lecą, to ludzie się denerwują i przyłączają na inny kanał. Tutaj specjalnie przychodzą, że całą noc siedzieć, oglądać reklamy. Ale rozumiem, że to są takie reklamy specjalne, wybrane, te najlepsze z najlepszych.
Dokładnie tak, to są wyselekcjonowane reklamy specjalnie dla wszystkich tych, którzy interesują się reklamą, ale i nie tylko, bo wiadomo, że podczas Nocy Reklamożerców Multikino odwiedzą wszyscy ci, którzy chcieliby zobaczyć wspaniałe widowisko. Na całym świecie to widowisko odbywa się, właściwie w Europie tak naprawdę, widowisko odbywa się w ponad pięćdziesięciu krajach, również w Polsce i zawsze jest to listopad. W naszym kinowym kalendarzu akurat wypada to dokładnie na piętnastego listopada i o godzinie dwudziestej pierwszej zaprezentujemy ponad trzysta reklam z całego świata, podzielone na specjalne bloki tematyczne i każdy tak naprawdę znajdzie tam coś dla siebie, bo będzie tam i pełno humoru, artyści znajdą coś dla siebie w sensie artystycznym, fani niektórych aktorów znajdą aktorów w różnych ciekawych reklamach, fani świetnego humoru znajdą również reklamy prześmiewcze i bardzo ciekawe, a nawet będą reklamy, które mm, można powiedzieć bardzo, bardzo zaskakują. Będą też grane reklamy sprzed wielu, wielu lat, które wywołują często uśmiech na ustach.
W takim razie zapraszamy i kinomanów, i melomanów, bo tutaj Multikino e, szeroką ofertę przygotowało w listopadzie. Oczywiście zachęcamy Państwa do tego, żeby śledzić bieżący repertuar. Dzisiaj wchodzi na ekrany e, gra Endera.
Gra Endera, przypominam, powieść, rok siedemdziesiąty siódmy, w, ukazująca się w czasopismach fantasy, a potem rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, jeśli dobrze pamiętam, książka bardzo ciekawa i tak zastanawiam się, jak reżyser tego filmu przeniesie na ekran bardzo duże bogactwo tego, co dzieje się w tej książce. Ona jest bardzo specyficzna. Myślę, że wszystkim fanom tej książki nie trzeba przedstawiać fabuły tego filmu. Fabuła jest zresztą bardzo prosta. Świat, odległa przyszłość zaatakowana zostaje przez najeźdźców z kosmosu, tak zwanych robali, a na Ziemi do walki z najeźdźcami z kosmosu staną dzieci. Dzieci specjalnie wyselekcjonowane, wyspecjalizowane do walki bojowej.
No i zobaczymy, czy dobro zwycięży, czy zło zostanie pokonane.
No, jest to na pewno nie, nie, nie lada gratka dla, dla wielbicieli twórczości Orsona Scotta Carda, bo jest to, jakby nie patrzeć, klasyka fantastyki i tu, tutaj
Warto dodać, że ta książka pochodzi z czasów sprzed internetu. To też bardzo ciekawy smaczek, jak dla mnie. No i przede wszystkim ogromnym smaczkiem dla mnie jest pojawienie się w filmie Harrisona Forda, który jakby ma swoją już utytułowane, ma swoje utytułowane miejsce w filmach fantastyczno-naukowych. Ciekawe, jak poradzi sobie w tej roli. Na pewno poradzi sobie doskonale, ale pewnie dla tych wszystkich fanów Harrisona Forda, którzy znają go chociażby z Indiany Jonesa czy z Gwiezdnych Wojen, będzie to na pewno nie lada gratka i pewien smaczek taki artystyczny.
no, jestem ciekaw, ciekaw, na pewno długo wyczekiwany film. Miejmy nadzieję, że udana ekranizacja. Ja się zastanawiałem od samego początku, jak ciekawie będzie zobaczyć tą fabułę przeniesioną na ekran, bo mimo wszystko czytając tą książkę, to tak naprawdę dopiero jak się dobrze człowiek skupi, to sobie uświadamia, że ci bohaterowie to są małe dzieci. Tego tak czytając tak naprawdę się do końca nie odczuwa. Bo te dzieci są wsadzone tak naprawdę w rolę ludzi dorosłych, ludzi, którzy, którzy toczą wojnę, więc jestem ciekaw, jak to, czy to <laughs> nie, nie będzie jakiegoś zgrzytu zobaczyć tak naprawdę na ekranie e, dzieciaki, ale miejmy nadzieję, że e, przy dzisiejszych możliwościach, jeżeli chodzi o różnego rodzaju efekty specjalne, będzie to wierne i ciekawe przeniesienie tej książki na ekran.
Tak sobie, tak się, tak samo się zastanawiam, bo te... Dlatego opuszczając to studio od razu biegnę na górę do Multikina, żeby właśnie pójść na najbliższy seans.
No i Państwa też zapraszamy e, i na tą premierę, i na premiery następne, które w listopadzie będą się odbywały, jak również na muzyczne propozycje Multikina. Marek Ostrach z Multikina właśnie był moim Państwa gościem. Teraz przerwa na serwis, serwis informacyjny telewizji Pomerania. Po serwisie druga część naszego programu. Zapraszam serdecznie.